Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Ponieważ tak wygląda, że najliczniejsza jest <clears throat> służba porządkowa, cieszę się, że może żeście nabyli po drodze nowych kandydatów. Ale dzięki, dzięki, dzięki wam, bo zawsze to mówiłem i nie odwołuję, że służba pielgrzymkowa to system nerwowy pielgrzymki. Jak wysiada system nerwowy, to trzeba szukać psychiatry. A tak się nie stało. Więc dzięki, dzięki, jeszcze raz dzięki. Idźcie, podziękujcie Matce Bożej, żeście szczęśliwie dotarli.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.